Chciałem podziękować organizatorom za zaproszenie. Zostałem poproszony o powiedzenie parę słów na temat miasta, na temat Radomia w kontekście planowania przestrzennego. Ja postanowiłem to moje wystąpienie zorganizować w ten sposób, że chciałem poruszyć dosłownie kilka tematów, które mogą być interesujące wspólne dla wielu z nas tu obecnych na sali, być może nawet o wymiarze uniwersalnym, ale dla porządku, ponieważ poruszamy się w planowaniu przestrzennym, więc jak wygląda Radom? To jest aktualne studium z 11 roku miasta Radomia. Widzą Państwo, no to chyba tak jak większość studiów w Polsce. Dużo, dużo brązowego, mało zielonego. Tutaj płynie, to jest Dolina Rzeki Mlecznej. To jest bardzo istotny element, zaraz o nim powiemy troszkę więcej w Radomiu. A tu jest historyczne centrum miasta, o którym też za chwilę parę słów. A to są opracowania planistyczne, które w Radomiu, te jaskrawo zielone i te pomarańczowe to są plany uchwalone, te lekko takie zakreskowane, szrafowane to są w trakcie opracowywania. Tych uchwalonych jest stosunkowo niewiele. Jak w kraju no, jesteśmy raczej w końcu peletonu, to jest około 13% powierzchni miasta. I to jest właśnie ten szkielet rozwoju urbanistycznego Radomia, a więc dolina rzeki, rzeka nazywa się Mleczna i tutaj kolejne kroki. Radom jest ciekawy urbanistycznie, bo każdy kolejny krok osadniczy następował na nowym miejscu, a więc może na następnym slajdzie będzie to bardziej takie schematycznie i czytelne. O, to jest ta właśnie oś doliny, a tu jest ta oś tego rozwoju historycznego, kulturowego. Pierwsze osadnictwo to jest VIII wiek, tutaj w okolicy rzeki. Potem w X przenosimy się na drugą stronę i <clears throat> na Grodzisko Piotrówka, potem w XII, w XIII na Prawie Średzkim niewielka osada z kościołem Świętego Wacława i wreszcie w XIV, w 1364 lokacja na Prawie Magdeburskim, Kazimierz Wielki, powstaje tak zwane miasto kazimierzowskie. Jeszcze wrócę tutaj do tego slajdu. O, w tym miejscu przecinają się jakby te dwie osie, prawda? Czyli ta oś naturalna, przyrodnicza i ta oś kulturowa. I w miejscu, o, i tutaj mamy tak jak, tu widzimy, jak Radom wygląda w granicach miasta, w Dolinie Rzecznej. To są bardzo cenne tereny przyrodnicze. Tu jest akurat dolina tego kawałeczka Mlecznej, która nazywa się Kosówka, a to jest zbiornik wodny nieco dalej.
I wreszcie to miejsce, o którym mówiłem, te przecięcia tych dwóch osi, czyli w skrócie nazwijmy to okolice Piotrówki. Tak to wygląda. To są naturalne krajobrazy. Ten akurat już jest w zupełnym centrum miasta. Zaraz Państwo zobaczycie, jak to wygląda. A to jest grodzisko. To jest grodzisko. Widzicie Państwo ten kopiec. Od lat 60. bardzo intensywnie badany archeologicznie. W ostatnich latach przez Polską Akademię Nauk w cyklu kilkuletnim. W tym roku mamy ostatni sezon wykopaliskowy. Zespół profesora Buko z Polskiej Akademii Nauk zamyka już ostatecznie prace badawcze, prace wykopaliskowe. Widać tutaj wyraźnie, jak wlewa się zabudowa w Dolinę Rzeczną. Proszę spojrzeć tutaj, całe to niezwykle cenne grodzisko jest, jak jest tutaj obudowywane z tej strony. Tu jest ten kościół Świętego Wacława, o którym mówiłem. To jest ten trzeci krok osadniczy. Pierwszy był z tej strony rzeki tutaj, to jest drugi, tu jest trzeci. Miasto Kazimierzowskie jest tam jeszcze troszkę wyżej. I w XIX-XX wieku następuje bardzo intensywna zabudowa tego terenu obiektami przemysłowymi, szczególnie młyny, garbarnie, czyli to, co wymagało wody i spiętrzeń, a także wody do technologii. I to są ślady tej zabudowy. Także tu jest bardzo silna presja urbanistyczna, presja na zabudowę. O i widzimy to w większej skali na zdjęciu lotniczym. To grodzisko jest tutaj, o tu, tutaj to jest przebieg rzeki. W 2011 roku Rada Miasta podjęła uchwałę o utworzeniu Parku Kulturowego Stary Radom, tak się to nazywa. To jest takie narzędzie, park kulturowy, no znane zapewne już wszystkim w tej chwili, bo to się stało popularne. To są granice tego parku kulturowego, duży obszar, bo to jest ponad 120 hektarów. Cały ten obszar cenny przyrodniczo, ale także całe to otoczenie urbanistyczne jest objęte tą uchwałą. I od 2011 roku dzięki tej uchwale, dlatego mówię, że to jest wygodne narzędzie z punktu widzenia urbanistów. Dzięki tej uchwale ta presja urbanistyczna została powstrzymana, gdyż wszystkie decyzje z automatu są zawieszane do czasu uchwalenia planu miejscowego na tym terenie, co jest sytuacją zaiste luksusową dla urbanistów. Tak wygląda w takim schemacie ten park, obszar tego parku kulturowego. Tutaj ten słaby ślad to jest rzeka, ta czerwona plama to jest właśnie to grodzisko Piotrówka. Widzimy obszary badań archeologicznych. No i ten element istotny, który tutaj zostaje wprowadzony teraz, czyli próba skomunikowania tego wzdłuż Doliny Rzeki Mlecznej takim bulwarem.
I to jest pierwszy przypadek, o którym chciałem Państwu powiedzieć, a mianowicie właśnie ten park kulturowy jako swego rodzaju sposób na połączenie, no taka była intencja ustawodawcy, a na połączenie tych dwóch elementów, elementu kulturowego, elementu krajobrazowego. Mam wrażenie, że tutaj w tym miejscu naprawdę można, naprawdę to się wypełnia. Teraz chciałem Państwu pokazać plan zagospodarowania, który obowiązuje od 2000 roku. To jest duży obszar śródmiejski. O, tu jest miasto Kazimierzowskie. To jest ulica Żeromskiego. To jest ślad planu regulacyjnego z 1827 roku, jak pamiętam. I to jest ten ostatni element krystalizujący układ urbanistyczny, historyczny układ urbanistyczny. To jest właśnie ta ulica Żeromskiego, na której widzimy gęsta zabudowa pierzejowa po obydwu stronach, place. I to jest to miejsce, na które chciałem zwrócić Państwa uwagę. To jest tak zwany Plac Konstytucji, tu na środku stoi kościół, a tu jest taki aneksik tego placu, który przez lata pełnił funkcję taką rekreacyjną. Te zdjęcia, do których udało mi się dotrzeć, to są zdjęcia, to są zdjęcia te dwa tuż powojenne, kiedy był to zbiornik przeciwpożarowy. Okupanci wybudowali tych zbiorników kilka w mieście, jeden z nich tutaj. To zdjęcie przedstawia zagospodarowanie tego małego placyku w roku 75. Zbudowano taki skwerek z fontannami, a w 2011 roku miasto ogłosiło konkurs, w wyniku którego zwyciężyła ta oto praca zespołu z Wrocławia, pana Chrzanowskiego, zdaje się. I niezwykle prosty pomysł na zagospodarowanie tego placu, czyli niemal kwadratowa płyta, w tym narożniku lekko wyciągnięta do góry, co widać prawda, po tym cieniu. To jest jak kartka papieru chwycona za róg i lekko uniesiona. Tu jest sprytnie wykorzystana różnica terenu, bo tu jest znaczny spadek w kierunku południowym, także znajdując się w tej części ulicy Focha, bo to jest ulica Focha, no jesteśmy praktycznie na wysokości tego punktu tutaj. I to jest plansza konkursowa, którą autor przedstawił. A to jest jeszcze jeden rysunek, który pokazuje całą tą ideę, a więc odchylenie tego placu do góry, prawda? A tutaj pod spodem jeszcze zorganizowanie takiej niewielkiej kawiarni.
A to już są zdjęcia z realizacji, bo to zostało zrealizowane. I tak to wygląda. Stało się to miejscem niezwykle popularnym. Tutaj widzimy, nawet jest jakaś impreza, tu jest cały tłum ludzi tam na górze, bo to jest taki amfiteatralny układ. A to jest kawiarnia wewnątrz z widokiem właśnie, no, może coś będzie widać, lekko prześwituje kościół na Placu Konstytucji. Rozmawiałem z autorami tego planu z 2000 roku i pytałem ich, czy tworząc te zapisy, które tam są zawarte, no przestrzeń publiczna, czy oni się spodziewali czegoś takiego? Żaden z nich tego się nie spodziewał. Także to jest rzecz. I tutaj chciałem powiedzieć o roli konserwatora, bo oczywiście to jest w strefie ochrony konserwatorskiej, no wiadomo, ostatnie słowo należy do konserwatora i tutaj chwała konserwatorowi, który dostrzegł prostotę i pewien współczesny rys tego, co zostało zaproponowane. No jest to niewątpliwie ślad naszych czasów. Czy on będzie dobry, czy nie, to się pewnie okaże z czasem. Oczywiście rozgorzała dyskusja, jest na początku bardzo wielu przeciwników, potem z czasem, gdy okazało się, że rzeczywiście ta funkcja integrująca tego placyku jest tak silna, zdaje się, że mamy przewagę zwolenników. No w każdym bądź razie ten plac funkcjonuje dosyć dobrze. Tu jeszcze raz chcę wrócić do tej planszy tego planu i wskazać jeszcze raz tą zabudowę. To jest, tak jak mówię, pierzejowa zabudowa tej ulicy Żeromskiego po obydwu stronach. A tutaj lepiej ją widać, prawda? O ile wzdłuż ulicy ta pierzeja jest wypełniona szczelnie, o tyle te wszystkie oficyny, one są albo szczątkowe, na pewno już nie pozamykane od tyłu. I kolejny plan, który niedawno został uchwalony, dotyczy tego obszaru tutaj. A to są zdjęcia, które to pokazują. To jest ulica Żeromskiego, widok w kierunku Starego Miasta, Miasta Kazimierzowskiego, tu jest fara. A to są zaplecza tej pierzejowej zabudowy. One są w takim stanie. Ulica Żeromskiego dzisiaj w Radomiu przestaje pełnić, zresztą to jest choroba wielu polskich miast, nie tylko polskich, przestaje pełnić rolę centrum, jest tego oczywiście wiele przyczyn. Tu chyba nie za bardzo mam czas, żeby o tym mówić. Natomiast ten plan, który uchwalamy, który uchwaliliśmy, ma pewien walor, nazwijmy to rewitalizacyjny. Tak też został pomyślany. Otóż wprowadziliśmy tutaj, o, to jest ulica Żeromskiego, jeszcze raz, tu jest ta zabudowa pierzejowa, a my wprowadziliśmy tutaj od tyłu taką ulicę, o, ona taki przebieg ma.
I ona komunikuje ten kwartał od wewnątrz. Umożliwia zainwestowanie na tyłach, na tych zaniedbanych tyłach tej zabudowy. Umożliwia, miejmy nadzieję, w jakiejś perspektywie czasu ożywienie również tego, co się dzieje od frontu. Bo to są kolejne tereny inwestycyjne, atrakcyjne, dostępne dzięki temu. I to jest plan, który jest nie tylko planem ochronnym, bo najczęściej w strefach ochronnych, w strefach zabytkowych to tworzymy plany ochronne. Natomiast ten plan ma troszeczkę jednak taki wyraz, nazwijmy to ofensywny. I ten wymiar rewitalizacyjny, bo zainwestowanie w te tereny, pojawienie się tutaj zabudowy usługowej, mieszkaniowej może na pewno dobrze wpłynąć na cały ten obszar. Podobna sytuacja jest po drugiej stronie tutaj. Dzisiaj też jesteśmy przed dylematem, tam aktualizujemy ten plan, jak te kwartały skomunikować. To jest taki troszkę problem podobny do kwartałów w Łodzi. Te kwartały łódzkie są ogromne i tam też jest problem, jak dostać się do nich do środka. A tu już przechodzimy do następnego przykładu. To jest miasto Kazimierzowskie. To jest ta lokacja na prawie magdeburskim. Widzimy regularny owal murów, rynek, siatka ulic. O, to jest ta fara, którą widać. A to jest zdjęcie lotnicze. I chciałem zwrócić Państwa uwagę na to miejsce. O, to jest to miejsce. Tutaj była w murach miejskich brama zwana Iłżecką, zwana Krakowską. Bramy były trzy. Tutaj była lubelska, tu była piotrkowska, a ta była Iłżecka, czy też krakowska. I zwracam też uwagę Państwa na ten kwartał, cały kwartał tutaj. On jest praktycznie niezabudowany i w tej chwili znajduje się już w rękach jednego prywatnego właściciela. On po prostu cierpliwie, regularnie skupił tereny z całego tego kwartału. I co się dzieje? W 2011 roku miasto ogłasza konkurs na tą bramę krakowską. O, a tak wyglądają pozostałości. Tak wyglądają pozostałości. Tutaj są mury miejskie, wbudowane kolegium pijarskie, ale tu widać kolejne ślady, prawda? Jeden krenelaż, drugi podniesiony wyżej. O, i to jest ten ślad po bramie istniejącej, który został tu w fundamencie. W fundamencie też to widać. To jest fundament samej bramy, to jest przedbramie.
I efektem konkursu mamy pracę. Chciałem pokazać dwie, z dwóch jakby biegunów. To jest jedna z nich, to jest praca, jak Państwo widzicie, bardzo historyzująca. To jest praca, w której praktycznie zatarte są granice między tym, co autentyczne. Z dużym wysiłkiem, rozumiem, autorzy właśnie dokonali tego zatarcia, tego, co jest autentyczne, od tego, co jest nowe. O, na tym zdjęciu będzie lepiej to widać. Chciałem powiedzieć, że nie zachowały się żadne przekazy ikonograficzne. Nic nie wskazuje na to, że ta brama wyglądała w ten sposób, czy też w jakikolwiek inny. To jest oczywiście gra wyobraźni architekta, który to w ten sposób formuje. I no, wpisuje się to w jakąś doktrynę konserwatorską z pewnością. A to jest praca z drugiego bieguna, która tę bramę kreuje w ten sposób. A więc rzeczywiście na wskroś współczesny język i materiałów, i form. To, co tutaj widzimy, ta reminiscencja krenelażu, to jest blacha kortenowska, taka rdzewiejąca. Na górze taka właśnie, taki pawilon przeszklony, latarnia. I bardzo interesujące w tej pracy było wnętrze, bo faktycznie w tym wnętrzu można powiedzieć, że no jest gdzieś ten genius loci tego miejsca, prawda? Jest gdzieś ta surowość i ta tajemniczość tych budowli obronnych. I znów rozpętała się, tutaj to już niemal rozpętała się burza. Jedni zarzucali drugim, że właśnie naśladownictwo, niepotrzebne zacieranie różnicy między tym, co autentyczne, a tym, co nowe. Tamci z kolei zarzucali tym nierozumienie kontekstu, zbyt odważne i śmiałe posługiwanie się współczesnymi formami. W rezultacie tych sporów konkurs nie przyniósł rezultatu, żadna z prac nie jest w tej chwili realizowana. Natomiast jest to ciekawy przyczynek do dyskusji, prawda, nad doktryną, jak to robić. Tu są pokazane no niejako biegunowe sytuacje, biegunowe przypadki, ale to jest, myślę, ważne pytanie. Ważne pytanie, jak to robić w takich obszarach.
Czy bliżej tego bieguna współczesnego, czy bliżej tego bieguna bardzo takiego tradycyjnego, natomiast no, który znajduje niewątpliwe zainteresowanie i szerokiej publiczności. Jest to spór zaiste fundamentalny, jeszcze zważywszy na tą gotycyzację rodem z Violeta Ledica, to rzeczywiście jest spór, który pamiętamy przecież z podręczników. Ale jeżeli mówimy o kontekście, to chciałem na koniec pokazać jeszcze jedną rzecz. Otóż pokazywałem Państwu ten kwartał, który prywatny właściciel cierpliwie, cierpliwie skupuje. I to jest wniosek do planu miejscowego, który tam powstaje. Wniosek złożony przez inwestora. On to nazywa Ogrody Króla Kazimierza. I jest to taki obiekt, także jeżeli tam przy okazji konkursu ktoś zarzucał komuś, że nie rozumie kontekstu, to tutaj mamy taką propozycję i chciałem ją Państwu pokazać. To też jest pewien znak czasu zapewne. To jest być może wyraz tego najkrótszego manifestu architektonicznego, jaki ostatnio został sformułowany przez Rema Koolhaasa, a więc ja to powiem delikatniej, on to powiedział ostrzej. Kontekst jest nieważny, o tak. I być może ta propozycja się wpisuje właśnie w ideę tego manifestu. O, to jest to. I tu jest pytanie, które chciałem na koniec, bo już chciałem kończyć, chciałem postawić. Proszę Państwa, jeszcze raz. Mam nadzieję, że to będzie przyczynkiem do jakiejś dyskusji, która się pojawi. Czy to jest to, czego powinniśmy oczekiwać? Dziękuję bardzo.